Na giełdzie zaprezentowały się niemal wszystkie toruńskie szkoły techniczne i zawodowe. Uczniowie zespołu szkół technicznych zachęcali gimnazjalistów do nauki w swojej szkole, proponując zawód budowlańca, geodety, teleinformatyka.
Teleinformatyka jest takim kierunkiem bardzo przyszłościowym i dzięki niemu możemy się bardzo rozwinąć. Jest co prawda dużo chłopaków, to na pewno jakoś plusuje.
Przedstawiciele zespołu szkół ekonomicznych przekonywali, że zawody handlowca i ekonomisty to przyszłość.
Każda teraz firma poszukuje osób, które się znają na, potocznie mówiąc, cyferkach. Każdy, każda dobrze prosperująca firma potrzebuje osoby bardzo dobrze znającej się na prawie, jednocześnie też właśnie na kruczkach finansowych.
Uczniowie i nauczyciele reklamowali swoje szkoły, rozdawali ulotki, niekiedy stosowali niekonwencjonalne metody przekonywania.
Sami robiliśmy ciasteczka, oczywiście ciasteczka robi akurat koleżanka, która tutaj stoi, wczoraj dokładnie.
Znajdują nasi absolwenci pra- pracę. No, nie kryję, że część wyjeżdża za granicę, ale pracuje w swoich zawodach.
Giełdę zorganizowano dla gimnazjalistów, którzy stoją przed wyborem drogi dalszego kształcenia. Niektórzy jeszcze nie wiedzą, co będą robić w przyszłości, inni już zdecydowali, tak jak Paulina, która będzie uczyć się architektury krajobrazu.
Interesuję się przyrodą, mam talent, tak, do rysunku, dlatego.
Ja planuję iść do liceum yy, i chcę później pracować w banku.
Raczej zawodowe, bo wtedy mogę więcej różnej pracy podjąć.
Giełdę zorganizował zespół edukacyjny Blok w Toruniu.
Zaprezentowanie szkół technicznych ma swój sens, ponieważ młody człowiek, kończąc czternaście lat, nie bardzo zorientowany jest, co ma robić.
Gospodarze przygotowali też prezentację, lekcje z wykorzystaniem tablicy multimedialnej i pokaz umiejętności uczniów, malowania ścian i kładzenia płytek posadzkowych.